Rozkręcał się od połowy pierwszej rundy, drugi bieg, trzeci, czwarty widzieliśmy od rundy numer drugiej. Nadział się na to Konopski, Mlekozyniak, Marcin Krasucki, ktoś tam kurwa jeszcze, już nie pamiętam.
Za nami 9 emocjonujących pojedynków, ale creme de la creme dopiero teraz. Boxdel kontra Xayoo. Zaprośmy pierwszego zawodnika. Dwumetrowy gladiator, mistrz Śląska w MMA i Boxdel, Baron, Michał!
Dobra, działa. Co on pas GPS dostał?
Ale słuchajcie, do tańca trzeba dwojga. Jego rywalem jest osoba, bez której nie byłoby nas w tym miejscu.
Dostał pas GPS, żeby nie ściągnął spodni przy czternastkach? Okej.
Osoba, która wprowadziła słowo zadymka siusiu w inny wymiar. Jest to Zeju Xayoo!
Dobra, panowie, dawaj, zasady są znane. Pamiętajcie, clinch, przerywamy, jest stop, jest jasna komenda.
A my walczymy 5 minut, 5 minut, po 3 minuty, wiesz co?
Dobrze, wiem. A ile macie przerwy?
Półtora.
Półtorej minuty. Dobra, pamiętajcie, czysta walka, fair play.
Jazda.
Jesteśmy tu w szczytnym celu.
Tak jest.
Rozchodzimy się do swoich narożników na moją komendę, zaczynamy, dobra?
Jazda.
Czas gotowy? Do narożnika.
Jeden jest arbuzowy, drugi brzoskwiniowy.
Gotowy? Gotowy?
Jazda.
Czas. Fight!
Szybki nawet Boxdel jest, lol. Co to kurwa za ciosy na kurwa 1/3 mocy? I tak by mocniej Boxdel rzucił ten cios, to by ładnie wszedł. Sierpik.
Boxdel na razie dominuje, połowa rundy za nami. Trzyma środek oktagonu, cały czas zachodzi swojego rywala. Więcej ciosów celnych, wiadomo, Xayoo próbuje tutaj oddać, ale no niestety szczelna garda Boxdela nie pozwala mu na to. Wszystkie ciosy, tu jakiś cios w dupę. Tutaj w ciało, leciutko zapunktowane, kolejny raz. Boxdel na pewno wyprowadza dużo więcej ciosów. Większość ciosów Xayoo jest przyjętych na gardę. Z prawy na prawy, lewy na lewy. I się biją, kurwa, chłopaki, nie? Tutaj, o, zobaczcie, Boxdel próbował oszukać. Xayoo teraz ładnie. W Boxdela prawie trafił. O. Clinch. Box! Cały czas Boxdel bardzo fajnie, inteligentnie zachodzi tu swojego rywala. Nie nadziewając się na jego mocniejszą rękę. Trzyma dystans. No. Taka delikatna szarża na pół gwizdka pod koniec rundy. Mamy teraz tak zwaną kamerę GoPro i sponsora Rode.
Jak jest?
Dziękujemy bardzo za ten mikrofon. No 1-0 na razie Boxdel, 10-9. Dobrze zaznaczona runda.
Pijemy.
Boxdel ledwo żyje. To od razu widać profesjonalizm sędzia, ten trener się nie brzydzi, kurwa, dotknąć śliny Boxdela.
Wątróbkę ładnie ustrzelił raz. Poczułem.
Tutaj kurwa dochodzi do jakiejś manipulacji, bo sędzia jest trenerem Xayoo, który też jest właścicielem tej federacji, więc być może się okaże, że za chwilę werdykt nie będzie taki ewidentny. No, dziwna, dziwna sprawa się tu dzieje, naprawdę dziwna sprawa.
Już jest lepiej niż Fabiański.
Sędzia główny, sędzia punktowy, trener, kolega, przyjaciel, cutman.
<laughs> Już jest chuj dobrze.
Pan Hubert Szymajda dzisiaj ma bardzo i to bardzo dużo obowiązków na tej gali.
Zwolnimy sobie w drugiej i przyspieszymy w trzeciej.
Robi na 6 etatów, a płacą mu za żaden.
Nie ma czasu raczej.
Też jest warte zaznaczenia. Człowiek wszystkich talentów. Taką maksywę. No, czyli jednak Xayoo wygrywa 10-9. Sprytny Marcin. Już niedługo na kanale Boxdeal. Boxdel napiera. Ciosy bardzo, bardzo fajne. Nawet niedokręcone. To tutaj delikatny lewy na zejściu. Boxdel się tu trochę podjarał. O, dostał teraz, ale oddał.
No rozkręcają się nam chłopaki. Powoli, powoli. Wygląda to trochę jak Sylwester z nerdami. Spokojnie, zaraz się rozkręci. Na razie obserwujemy tutaj pojedynek dwóch facetów w łódce. No. Boxdelowi już się tatuaż powoli rozmazał. A nie, przepraszam, to jednak broda Wojtka Goli, który ją farbuje. No. O, ładne tutaj. Dwa lewe proste pod rząd. Garda nisko. Łokcie szeroko. To akurat niespotykane, ale garda nisko jak najbardziej. Możemy to obserwować na przykład u Canelo. Tutaj bardzo też, bardzo, bardzo ładny prawy. Szukamy tutaj wątroby, niestety się nie udało. Śledziona wątroba, śledziona wątroba. Bardzo duży obszar na szczęście ma Boxdel do trafiania. No a niestety zasięg i 1,90 m wzrostu pana Buxtona robi tu też różnicę. O, teraz bardzo ładny prawy podbródkowy. Oj, ledwo chłopaki już tu dyszą, już tu się zaczynają problemy oddechowe, pamiętam. Czułem się tak w pierwszych 6 sekundach mojej walki, kiedy walczyłem z Pawłem Smektalskim o Mistrzostwo Świata K1 Federacji Fame MMA. Main Event Fame MMA 13, tak zwany.
Lecimy, panowie.
O. Walczymy, walczymy, jeszcze 50 sekund. Się chcieliście popisać 3-minutowe rundy, to teraz proszę. Co?
Fight.
Myśleliście, że do tego meldonium nie jest potrzebne, a tu nagle kurwa nie ma czym oddychać. Niestety. Do trójki się przygotujecie troszkę lepiej. No.
Rozerwać klincz.
Walczymy, walczymy. Boxdel ma chyba koszulkę tyłem naprzód. Jakoś dziwnie szwy mu zachodzą na barkach. W ogóle jest podarta ta koszulka, no niestety. Od kiedy wymuszał cycki od 14-latek finansowo chyba troszkę podupadł. Albo wszystko wydał na kawalerkę dla pani Olciak 93. Niestety, teraz już nawet na koszulkę nie ma. Jest piąteczka, jest fair play. Druga runda, no już bliższa, już bliższa. Tak jak zdecydowanie Boxdel w pierwszej rundzie przeważał, tak w drugiej Xayoo miał bardzo dobre momenty. Parę bardzo fajnych prawych prostych. Podbródki też podchodziły.
Boxdel chyba ma rozcięty nos. Za chwilę zobaczymy. Załóżmy, że nie było tutaj żadnego przekrętu. O, tak, jak najbardziej. Jest tutaj, pojawił się pierwsze rany wojenne.
Fajna bitka. Fajnie to wygląda.
Boxdel się cieszy. Ciekawe, czy aż sobie przypomniał po tej rundzie, jak dostał w od Kasjusza Życińskiego, który się bawił z mięsem. Tutaj jak najbardziej Xayoo rozprostał ręce na oktagonie. Są dwie różne szkoły. Czasami wchodzi się tutaj z narożnikiem razem ze stołkiem, żeby sobie zawodnik usiadł, ale większość trenerów woli właśnie rozprostać ręce na siatce, stać cały czas, żeby kurwa broń Boże zawodnik nie zastygł. Jest tutaj szczęka, jest woda, ostatnie szlify. Boxdel się cieszy, w pizdę dostaje, więc za chwilę będzie mówił, że fajna taka walka fair play, super sprawa. Będzie mu głupio jeszcze wpłacić coś na zrzutkę. O, tu już Xayoo dynamiczniejszy. Potwierdza się tutaj pattern z jego praktycznie wszystkich walk, przynajmniej trzech pierwszych, stoczonych w formule K1 w Federacji Fame MMA, gdzie też pierwszą rundę zazwyczaj tak nie szarżował z początku, rozkręcał się od połowy pierwszej rundy, tym bardziej już drugi bieg, trzeci, czwarty widzieliśmy od rundy numer drugiej. Nadział się na to Konopski, Mlekozyniak, Marcin Krasucki i ktoś tam kurwa jeszcze, już nie pamiętam. A, Franio. Franciszek też się na to nadział. Bardzo ładne, bardzo ładne. Tak zwana śledzionka chyba weszła. No, Boxdel zgubił armor niestety. Lata teraz w jakiejś podartej stalce +0. Próbuję tutaj kontrować lewy, lewy. Rączki już opadają, już rękawiczki ważą. Mało chyba odstaw dostaw z hantelkami dwukilogramowymi było na treningu. O! Bardzo ładne doły. Xayoo cały czas prawą ręką szuka dołów. Tak zwany cios pod łokieć. Tutaj możemy zobaczyć takiego Floyda po przejściach. Jest ręka kurwa na tułowiu. Trochę barkiem się zasłaniamy. No niby to, ale to jednak nie to. I taki kurwa cios do skoku. O, tu się nie dokręciło niestety. Szarża Boxdela.
Rozejść się. Patrz.
Oj, widać już po twarzy, że to przerasta pana Buxtona. No. I tak to właśnie jest. Jak możemy zobaczyć na czacie. Widzowie Xayoo za Xayoo. Matki 14-latek za Xayoo, więc naprawdę potężna publika. Potężna publika. Boxdel powinien sobie taki transparent wyjść. Ja przeciwko wszystkim. Bardzo ładny tutaj za ucho. Praca głową też. Coś tam jeszcze zostało.
Ale jednak mistrzostwo MMA bez stójki też by nie istniało, więc ten boksik jest na jakimś poziomie, aczkolwiek Xayoo tutaj zmierza pewnie po 5-0. Bardzo, bardzo ładnie, bardzo ładny. Już wszystko przechodzi praktycznie. Praca na zejściu Buxtona. Xayoo bardzo ładnie tutaj zaznacza, bardzo ładnie. Kolejny prawy dół pod łokieć. Boxdel jeszcze tutaj spróbował pod koniec może jakiegoś knockdownu poszukać. Nie udało się to. Myślę tak, nie będzie sporą kontrowersją, jeśli ten pojedynek 29-28 zwycięży Marcin Xayoo Majkut. Piękna walka. Tak jak mówiłem, rozcięty nos u Buxtona. Zadowolony Boxdel. Zadowolony, pokazał to, co mógł pokazać. Trzeba będzie tu troszkę wazelinką posmarować. Nie tylko tak, panie Boxdel się smaruje. Tu też można.
Szacun do niego.
Wiecie, no problem jest taki, że jak kobiety jeszcze nie miesiączkują, no to rzadko jest tak zwana ekscytacja seksualna, więc...
Zabierają tlenu dużo.
A, 5 rund jest. Aha, dobra, czyli jeszcze są dwie rundy. No to Boxdel niestety nie wróżę ci nic dobrego. Ledwo chodzisz, ledwo stoisz. 15 minut walki. Widzimy tam jakiegoś pana z wąsem. Jest pan z wąsem zakręconym. Big Tuszol.
W tej walce jest 5 rund, widzowie. Nie mam pod to grafik, więc jak coś, teraz będzie czwarta runda. Tu jest 5 rund po 3 minuty, ale nie mamy grafik na to.
Nie ma na to grafik właśnie. Suchar jak zawsze coś spierdolił.
Gotowy? Gotowy? Do narożnika, wróć.
Nawet jak już miał nic nie spierdolić, to i tak mu się udało na sam koniec.
Wróć do narożnika.
Gratulacja. Infografika pokazuje, że runda trzecia. Niestety to nie jest runda trzecia, to jest runda przedostatnia. Tak zwane rundy mistrzowskie. Oj, tu jakaś dzika szarża.
Rozerwać, klincz,
Jakaś dzika szarża. Delikatna prowokacja. Spycha masą ciała. Przypomnijmy, że tutaj jest ogromna, kolosalna różnica wagi. Boxdel powie, że 15 kilo mi to wygląda na 25. No ale Boxdel się często z numerami myli. 180 dla niego to jest prawie 2 metry. 14 jest legalna. Więc no jakby tutaj widzimy, nie? Tutaj czasami można się kurwa pogubić w tym, co mówi. Więc nie tylko inni influencerzy mają problem z matematyką. Nie? O, jeszcze tutaj w klinczu brzydki ten cios był. Po komendzie stop. Niczym Tyson Fury, tak zwany dirty boxing. Baby.
Rozerwać.
Nie zanosi się na żaden knockdown. Power punche bardzo rzadko są puszczane. Nie wiem, czy to jest jakiś... O!
Lewa rękawica Xayoo we krwi. To znaczy chyba, że nos Boxdela krwawi coraz bardziej. Albo to jest jeszcze z poprzednich rund. O! Zaczyna się kraulik pana Xayoo.
Się, walka.
Ewidentnie drugi oddech tutaj Boxdel złapał. Bardzo ładna runda Boxdela, chociaż teraz wyłapał. Dwa lewe pod rząd. Boxdel ładnie skupia się na sierpach, tak jak mówiłem. Rozkwaszona pizda Boxdela.
Puścić czas, walka, dawaj, wstajemy, panowie.
Dawać, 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 kurwa, co to ma być? Oj, tu wchodzi głową niebezpiecznie. No tak nie rób, panie Boxdel. Pchasz się w knockout. Oj, o, i Xayoo teraz złapał drugi oddech. Czy to wystarczy, żeby tą czwartą rundę wygrać? O! Ładny zryw bardzo. Xayoo delikatnie się skulił. Chyba zabolał jakiś cios. O tak, trzeba się wyprostować, złapać tlen na nowo.
Panowie, walczymy!
O, jest zadyszka, jest zadyszka. Oj, ładny tutaj prawy. Na szczęście w gardę. No i chyba będzie runda o wszystko, widzowie. Runda o wszystko. Z moich wyliczeń wychodzi, że... O! Z moich wyliczeń wynika, <laughs> że jest w rundach 2 do 2. 2 do 2.
To była czwarta runda, jeszcze jedna.
38-38, widzowie.
Ty kurwa medyk, wchodź tam.
Borkoś, pomóż Boxdelowi. Szybki strzał adrenaliny, bo to kurwa się źle skończy. Mamy pana Borkosia. Poprawia makijaż właśnie Boxdelowi. Dobrze, że Wojtek Gola tutaj wraz z Barbarem Amadeusza dbają właśnie o to, żeby nikt nie Tak, trzeba tu trochę make-upik, to będzie wszystko okej. O, jak możemy zauważyć, trochę się kutas Xayoo spocił. Na szczęście jest trener, nawilżył wszystko. Trzeba było sobie poradzić. Dziękujemy panie Szymajda, że pan dba tutaj o Buxtona, rywala Buxtona.
Trzeba mi 10 kilo zlecieć jeszcze.
Ho, ho. Tak to właśnie jest. Może gdyby Boxdel na czas ugasił swojego Buxtona parę lat temu, nie miałby teraz dramy. No ale niestety, niestety, za bardzo się zgrzał, za bardzo tutaj emocje wzięły górę. No i mieliśmy kurwa rezultat na kanale SA Wardęga Wataha oraz Konopski przez 2Y na końcu. Wardęga zaczął, a Mikołaj tylko go dobił. Ratownictwo medyczne, no zobaczymy, czy uratują Boxdela. Pamiętajcie, góra z górą się nie zejdą, ale człowiek z człowiekiem zawsze. Jak to mówił potężny wojownik Szeligus. Piotr Szeligus pierwszy.
Dziękujemy Merganie za wpłatę 17 tysięcy złotych na zbiórkę na się pomaga.
Przepraszam, drugi. Pierwszy był trener. Szeliga był drugi w kolejce. Piotr Szeligus drugi tak powiedział.
Do narożnika, do narożnika, do narożnika.
No i do narożnika lecimy. Piąta runda.
Gotowy, gotowy?
Ostatnia runda o wszystko. Przytulą się tutaj Boxdel, kurwa, bardzo fajna. Bardzo fajny tutaj pomysł, żeby ukraść te 5 sekund. Oj, bardzo ładne teraz. I zejście. Xayoo się nie poddaje.
O, mamy, no typowa kurwa, typowa ziapka tak zwana, jakby to Norman Parke powiedział. Jest bijatyka, awantura, jakby to Jura skrzyknął. Ależ awantura! Niestety nie mam takiego głosu kurwa damskiego jak on. Mam jeszcze bardziej. <laughs> Więc no niestety to tak nie wybrzmiewa. Zobaczymy, czy za chwilę kłopoty któregoś z zawodników się pojawią. Na razie Boxdel ma kłopoty, żeby oddychać. Ubrał czarną koszulkę, nie wiedział chyba, że chciał być jak Floyd, a jest jak George Floyd. Więc no niestety. Zamiast fajnych uników i żelaznej defensywy jest kurwa brak tlenu i podduszenie. Oj, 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 oj. Ale próbuję, próbuję. Teraz się trochę wyprostuje. Przepona zacznie oddychać. Oj, no tutaj już chłopaki, już jest coraz gorzej. No ale przypomnijmy, dochodzi już 15 minuta walki. To nie jest byle co, to jest main event, bita śmietanka 2. Teraz pytanie, który wykaże się większym charakterem, który pokaże, że zależy mu bardziej. Tutaj bardzo ładny taki po uchu. Chłopacy bardzo waleczni, wszystkie ciosy ważą. Hubert Szymajda czujny. Boxdel w stylu mlekołaka, kurwa. Wchodzi i atakuje rękę Xayoo głową. Ta taktyka nie działa. Boxdel tutaj z piękną kombinacją w powietrze.
Walka!
Tylko niestety to nie jest walka z cieniem, to jest walka z Ksajem. O, już tutaj garda nie jest trzymana, praca głową. Prawy delikatnie wszedł. Oj, za chwilę to się może źle skończyć takie schylanie. Wiem, bo w takiej pozycji dostałem od tego samego człowieka. Oj, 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 tu jest już co, jest źle. Klinczuj to! Xayoo, klinczuj to! Oj, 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 dopiero 15 sekund, za późno, za późno. Bardzo dużo czasu, bardzo dużo czasu przyjmował uderzenia, a Boxdel, kurwa, no trzecie życie. Widać, że tą aptekę, którą wbija, no coś mu to daje, no. To nie tylko pojedynek streamera i włodarza. Oj, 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 oj.
3, 4,
Chyba Xayoo tym właśnie sobie walkę.
Do swojego, do narożnika neutralnego. 6, 7, 8, 9, 10!
Poddał się! Cóż za niesamowity brak charakteru. Bił się tylko 15 minut, a będzie porównywalny do Fabiańskiego. Chyba nie wiedział, że zostało dosłownie 4 sekundy do końca walki. No ale z drugiej strony pewnie miał też z tyłu głowy niestety, że ten knockdown zabierający mu jeden punkt i koniec końców przegrywając rundę 10-8. No niestety może się to właśnie... Już nic by to nie dało, nie dałoby nic. Tak jest walka przed czasem, techniczny knockout Michała Boxdela Barona. Nie ma co liczyć punktów. Sekundanci tak zwani.
Nie zasygnalizowali Xayoo, że zostało 10 sekund. Tak by wstała, tak nie wstał. No niestety, jest skaza na rekordzie. Pierwsza skaza na rekordzie krystalicznym Xayoo. Zabrakło Johnny'ego. Zabrakło Johnny'ego w gymie WK G.
Czułem, że jak wstanę, to zemdleję.
DZAK. Zabrakło. Zabrakło, niestety zabrakło, gdyby był sekundant tutaj. Myślę, że Xayoo resztką siły wstałby i 4 sekundy wytrzymał. Bardzo duży błąd.
Skąd ty wziąłeś siłę, kurwa?
Bardzo duży błąd. Pierwsze takie tarapaty Xayoo.
Nie.
Kłopoty Majkuta się wydarzyły. Za późno sklinczował i bardzo dużo dostał dołów.
Ja już ciężko teraz. Trzeciej, czwartej, drugiej.
Tak więc to by było na tyle. To by było na tyle w dniu dzisiejszym. Żegna się z wami Sergiusz Nitrogórski. Jeśli chodzi o potencjalne współpracę przy komentowaniu najbliższych gali i wydarzeń sportowych, możecie zadzwonić do mojego menadżera. Tylko oczywiście stawiam warunki. Po pierwsze, nie komentujemy na Twitchu, bo nie lubimy. I jeśli środkiem promocji jest YouTube z siedzibą w Google California, również nas to nie interesuje. Nie współpracujemy dla tych dwóch podmiotów. My jesteśmy wierni, lojalni tutaj kick.com, bo to nasz nowy dom. Więc tak jak powiedziałem, dziękuję jeszcze raz wszystkim. Oddaję głos do studia.
Zwycięzcą pojedynku Michał Baron Boxdel przez nokaut!
Kurwa, zajebisty był ten main event, mi się w kurwa podobał. Na początku tak zaczęli, kurwa, tylko nie wiem, czy zaczęli tak, bo miało być na spokojnie, czy po prostu liczyli się z tym, że trzeba siły rozłożyć na 5 rund. Jeśli ta druga opcja, no to już w ogóle fajnie, że kurwa o tym pomyśleli, bo się rozkręcała, nie? No.
Kupa kasy, nie?
Boks w dużych oddał. Myślę, że mogliby taką walkę też zorganizować na fejmie w małych rękawicach. Tylko musiałby jeszcze Boxdel chyba delikatnie schudnąć, bo też było widać, że jak na niego napierał, no to pomimo tego, że Xayoo overall jest silny jak na swoją wagę, no to zawsze te 15 kilo różnicy będzie ten. A mocne ciosy też, przecież Boxdel miał cały ryj rozkwaszony, nie?
Wychodzi na to, że lepszy, no.
No.
Dziękuję, byku.